Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej we Wrocławiu wsparł dofinansowaniem siedemnaście jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej na Dolnym Śląsku w ramach projektu Remiza. W większości przypadków były to środki na termomodernizację budynków oraz panele fotowoltaiczne.
Przykład, że siedemnaście ochotniczych straży pożarnych skorzystało z tego dofinansowania, wskazuje, że takie zapotrzebowanie jest i z tej strony tu chciałbym zapewnić, że w następnym roku ten program będzie kontynuowany i my liczymy na to, że więcej ochotniczych straży pożarnych będzie aplikowało po te środki.
Jedną z remiz strażackich, która skorzysta z dofinansowania, jest ta położona w gminie Domaniów.
Przygotować projekty techniczne, bo wykonując termomodernizację z wymianą źródeł ciepła, także z montażem paneli fotowoltaicznych, jest to podyktowane zwiększonym, zwiększoną ilością do-, wymaganych dokumentów, w związku z tym też wymagany jest dłuższy czas. Ale cieszymy się, że ten program funkcjonuje i chcemy w przyszłym roku kolejne wnioski składać o dofinansowanie.
Wyposażenie i komfort pracy strażaków poprawia się z każdym rokiem.
Gołym okiem widać, że te budynki, jak i również sprzęt zmienia się i to diametralnie. I to są bardzo dobrze wydane pieniądze, bo proszę pamiętać, że te pieniążki to nie są pieniążki dla ochotników, czy samochody nie kupujemy ochotnikom, tylko to są samochody i sprzęt, który służy mieszkańcom tych y, obszarów, jak również ewentualnym gościom, którzy przejeżdżają, którym udzielamy pomocy. Także ewidentnie widać, że w ostatnie, ostatnia dekada to jest naprawdę bardzo duży postęp, jeśli chodzi o wyposażenie remiz i, i, i samochodów i sprzętu.
Realizowane wnioski znalazły finansowanie na kwotę do trzydziestu tysięcy złotych. Już dzisiaj zapowiadane jest kontynuowanie projektu w przyszłości. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.